Mnóstwo przestrzeni, światła i wygody. Pracownicy nazywają ją Wersalem. Nowa siedziba warsztatów terapii zajęciowej tchnęła nowe życie w pracowników i ruszyła do przodu jakość zajęć przeprowadzonych w placówce. Wszystkich zalet przeprowadzki do nowej siedziby nie sposób wymienić. Trudności z tym ma nawet kierownik. To tak jakby czerpać z niewyczerpanej skarbnicy. Warsztaty terapii zajęciowej są teraz w samym centrum miasta. Tam, gdzie najmocniej bije jego serce. Piękny widok na zewnątrz i ten od wewnątrz rozkłada na przysłowiowe łopatki. I nie ma w tym żadnej przesady. Kontrast między tym, co było, a tym, co jest, jest olbrzymi i nie da się go ogarnąć żadną liczbą.
Sumując, można powiedzieć, całkowita, całkowita odbudowa substancji budynku. Budynek dzisiaj jest przystosowany do użytku przez osoby niepełnosprawne, w tym osoby na wózkach i słabochodzące, poprzez właśnie likwidację barier i przystosowanie tej infrastruktury użytkowej.
Kumulacja dobrej energii, ciepłej i pozytywnej, to wynik warunków, jakie od tej pory będą udziałem uczestników warsztatów. Nowe, świeże i żeby nie powiedzieć luksusowe będą już od czwartku warunki dla całej sześćdziesiątki korzystającej z zajęć. Zresztą miejsca jest na tyle, że absolutnie każdy ma tam swoją przestrzeń. W ciszy, spokoju i pełnym komforcie otoczenia będzie tam pracować dwudziestu czterech pracowników.
Przeprowadzka jest sukcesem, jest przepływem dobra, który nastąpił między samorządem i parafią, czyli tymi podmiotami, które mają dyspozycję jedne budynków, jak wspomniany samorząd, no i wola parafii w osobie księdza prałata Michała Józefczyka, wcześniej wspomniany przedstawiciel samorządu, pan prezydent Norbert Mastalerz, to te dwie osoby, które, które były kluczowe i w związku z tym to zaowocowało takim rzeczywiście wspaniałym zakończeniem tego procesu zmiany siedziby. To na pewno będzie skutkowało zmianą naszych warunków pracy, bo, bo oprócz osób niepełnosprawnych, które już naprawdę w warunkach najlepszych z możliwych, da nam to terapeutom i pracownikom warsztatu możliwość pracy we wspomnianych warunkach znacznie polepszonych, ale także da możliwość uczestnikom korzystania z lepszych warunków i to zaowocuje na pewno podniesieniem jakości terapeutycznej, oferty przede wszystkim warsztatu, zmianę naszego wizerunku z dość marginalnego tarnobrzeskiego miejsca na miejsce wielce eksponowane. Także z pewnością to wykorzystamy.
To spełnienie marzeń dla pracowników warsztatu. Już nie mogą się doczekać oficjalnego otwarcia, które z pewnością wywrze ogromne wrażenie na tych, którzy byli i są uczestnikami warsztatów. Otwierać szeroko buzię z zaskoczenia będą też ci, którzy budynek przy Sandomierskiej traktowali jako szkołę. Teraz budynek nabrał całkiem nowego wymiaru. Dla personelu warsztatów to prawie jak urzeczywistnienie science fiction. Skok do przodu jest duży. Wreszcie uwieńczone zostały cztery lata starań.
Sądzę, że tarnobrzeżanie znają nas, na pewno cenią bez wątpienia nas, a jeszcze wiele, wiele przed nami. Jeszcze chciałem zaznaczyć, że, że dodatkowym atutem tego, tej lokalizacji jest to, że parafia otrzymała użyczenie budynku czy działki, bo to jest tak naprawdę nieruchomość zabudowana, tak to się nazywa, na okres dziesięcioletni i bezpłatne, to jest użyczenie bezpłatne, czyli warsztat został obciążony z opłat najmu. To też znaczne polepszenie warunków finansowych, co wpłynie także na użytek również uczestników i z tego się ogromnie cieszymy.
Ksiądz Michał Józefczyk zadbał o każdy najmniejszy szczegół. Siedziba z łatwością może stać się pomnikiem jego dokładności i skrupulatności. Wszystko wykańczane jest niemal ze szwajcarską precyzją, tak by uczestnicy warsztatów czuli się jak goście czterogwiazdkowego hotelu.